Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika i w dzisiejszym filmie będziemy mówić w dalszym ciągu o myślach, a konkretnie o pracy z myślami. Dla tych z Was, którzy nie oglądaliście poprzedniego filmu, zachęcam, ponieważ tam mówiłam o myślach, które nie służą związkom, myślach takich, ja to tak nazwałam, toksycznych w związku, więc zachęcam, ponieważ tam jest właśnie jakby pierwsza część tego, o czym dzisiaj będziemy mówić. Poszerzamy naszą społeczność, jest nas coraz więcej. Ja zachęcam do subskrybowania tego kanału, zachęcam do komentarzy i do lajkowania naszych filmów. No i niech się to niesie w świat. W zeszłym tygodniu mówiłam o tym, jakie możemy mieć te myśli w związku, w małżeństwie, w partnerstwie, ale też w ogóle tak na co dzień, jakie mogą się nam um, pojawiać schematy myślowe, które będą nas ograniczać w naszych działaniach. I tam mówiłam o takim myśleniu czarno-białym, o czarnowictwie, o etykietowaniu i o myślach katastroficznych. I na ty, na, na, jakby pozostałam na przykładach, a dzisiaj będziemy mówić o tym, jak pracować z tymi myślami, tak żeby one nas nie, jakoś nie powstrzymywały, nie, nie zawładnęły nami i nie wprowadzały w jakiś taki chaos, z którego później nie możemy wyjść i nie możemy dalej działać. Nie? Że to są takie myśli, które nas bardzo powstrzymują przed tym, żeby zrobić kolejny krok. I co się z tym robi? Drodzy Państwo, jeżeli mamy jakieś myślenie takie, które nas wstrzymuje, typu, że yy, jestem, jestem jakaś, albo jestem jakiś, tak, jestem beznadziejny, albo nie wiem, jestem leniwa, albo jestem, albo nie wiem, pomyślimy sobie o partnerze, tak, że tutaj on jest jakiś taki, nie? No różne, różne myśli nam przychodzą do głowy, tak? Albo myślimy o związku, tak, że ja to podawałam te takie myślenie dotyczące w związku albo pojawiające się w związku, w związku partnerskim, w małżeństwie, że tutaj już z tym nie, nie można nic zrobić, tak? Tutaj już, już się nic nie da zrobić na przykład z tym danym związkiem. I wtedy co? I wtedy uwaga, bo jeżeli jesteście sklejeni z tą myślą, to bardzo łatwo uwierzycie, że to jest prawda. Nie? I teraz jeżeli macie coś takiego, że macie myśl i jesteście z nią, jesteście doklejeni do tej myśli, jesteście z nią w fuzji, tak? To się nazywa fuzja. Zaraz powiem, dlaczego fuzja i dlaczego defuzja, ale to za chwilkę. Jeżeli jesteście sklejeni z tą myślą, to najprawdopodobniej będziecie podejmować takie działania, żeby no, zmienić to, tak? Więc jeżeli macie na przykład myśl, że w tym związku to już się nic nie da uratować i naprawdę jest to dla Was rzeczywistość, tak? Że tak myślicie i te myśli są dla Was rzeczywistością, to będziecie podejmować takie działania, żeby nie ratować na przykład związku, prawda? Dlaczego mówię o związkach? Ponieważ no tutaj ten nasz kanał, on bardzo, w nim poświęcamy bardzo dużo uwagi relacjom. I, no i dlatego właśnie taki przykład z życia, tak, z codzienności. Albo jeżeli macie taką myśl, taką bardzo etykietującą, tak, że to jest trudny człowiek, że to jest toksyk, nie masz do końca pewności, nie wiesz, czy jest osobą narcystyczną, czy ma owszem jakieś tam obrony narcystyczne, jakieś zachowania toksyczne, ale człowiek może być całkiem w porządku, prawda? Ale jeżeli masz taką etykietkę, to jest toksyk, nie? Mój mąż, moja żona, nie wiem, mój partner, moja partnerka jest toksykiem i jesteś po prostu zlany, zlana z tą myślą, to twoje działania będą po prostu wypływały z tego, o czym właśnie teraz myślisz, tak? Czyli jeżeli, no jeżeli jest toksykiem, no to koniec, nie? Prawda? Jeżeli jest ta osoba nar- narcyzem, tak, to, no to koniec, to koniec związku. Yy, I, I tutaj uwaga na myśli, na pojawiające się różne myśli, bo, bo tak, jeżeli sobie o partnerze pomyślisz w ten sposób, no to jeszcze pół biedy tak naprawdę. Ale jeżeli pomyślisz sobie o sobie samym, samej, że jesteś beznadziejny, a ile razy tak sobie o sobie myślimy, tak, że z tobą to się już nic nie da zrobić, albo że właśnie, nie wiem, jesteś jakąś tam, no różne są, nie? <laughs> Epitety i bo tam, nie wiem, nasłuchaliśmy się o sobie nie, nie, niektórych rzeczy i tak sobie zaczynamy o sobie myśleć, to to myślenie staje się naszą rzeczywistością. I teraz, drodzy Państwo, jak się z tego odkleić? Myśli, pamiętajcie, myśli są produkowane przez umysł, czyli powiedzmy, że mówimy tutaj o tym, co się dzieje w naszym umyśle, tak? Czyli mamy tutaj do czynienia z czymś, co jest, nie jest takie realne, namacalne. Więc żeby wyjść z głowy, tak naprawdę, musimy wejść w rzeczywistość, która jest realna i na tu i teraz. Więc pierwszym krokiem w odklejaniu się od trudnych, toksycznych myśli, przede wszystkim od trudnych i toksycznych myśli, będzie Wró- powrót do rzeczywistości, powrót do tu i teraz. Jak się wraca? No uwagą, tak? Przekierowywujesz swoją uwagę z wewnątrz na zewnątrz. Więc na tą chwilę na przykład, gdybym ja chciała przekierować moją uwagę z wewnątrz do zewnątrz, no to patrzę, gdzie jestem, tak? Patrzę, co widzę tutaj. Są takie ćwiczenia uważnościowe, które, w których na przykład yy, nazywamy pięć, cztery, trzy, tak? Pięć rzeczy, które widzę, trzy rzeczy, które słyszę, yy, dwie rzeczy, których dotykam, tak? Yy, to jest, yy, to jest taki, takie ćwiczenie, które bardzo Cię sprowadza do tu i teraz. Więc ja w tej chwili na przykład o, dotykam tego krzesła, tak? I ono jest, nie wiem, szare, welurkowe, także jest takie miękkie w dotyku. Można na przykład, żeby wrócić sobie do, do, do tu i teraz, można sobie, nie wiem, dotknąć po prostu, nie wiem, jedna dłoń, drugiej dłoni trochę ścisnąć. Są takie gniotki też, nie? Sensoryczne. Cokolwiek, co przywróci cię, jakby wybije cię z tego myślenia i wróci cię do rzeczywistości. I to jest pierwszy krok. W odklejaniu się od tego sklejenia z myślą jest jeszcze konieczny drugi krok. I ten drugi krok, tym, tym drugim krokiem jest wejście w pozycję obserwatora. Co to znaczy? Jeżeli sobie myślisz, że jesteś kimś beznadziejnym na przykład, albo że jesteś jakąś idiotką, albo idiotą, albo że, nie wiem, ten twój partner jest jakiś beznadziejny i tak dalej, i tak dalej, no mamy różne myśli, prawda? To można sobie powiedzieć, ja zauważam taką myśl. To jest moja myśl. I wtedy co, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że robimy taką szczelinę pomiędzy myślą pod tytułem, nie wiem, jest, on jest beznadziejny, albo jestem, nie wiem, leniwa i tak dalej, i tak dalej. Pomiędzy myślą i tym, kto zauważa i tym, kto myśli. Tak? Czyli chodzi nam o to, żeby odkleić siebie, no ale kto odkleja? Jakieś ja, prawda? Ja zauważam, że mam taką myśl. I tu już jest ten moment, kiedy powoli robimy taką, no właśnie, taką szczelinę, taką lukę, taką trochę odległość, tak? Jesteśmy w tej odległości, że my się możemy zwrócić w kierunku tej myśli, tak? I sobie ją pooglądać. I w tym momencie zauważamy, że mamy taką myśl. Masz taką myśl, że ten związek nie przetrwa. Może być taka myśl. Masz taką myśl, że, nie wiem, twój partner jest osobą, tam, nie wiem, o unikającym stylu przywiązania. Masz taką myśl, ja mówię tutaj o takich trudnych myślach, tak? Mówię o takich, powiedzmy, no tych toksycznych myślach, nie? Ale Mogą być przeróżne myśli i mogą być takie myśli, które naprawdę nakręcą niezłą historię. I wtedy chodzi o to, żeby sobie poobserwować tą historię, tak? Czyli y, moja myśl jest taka, że... Tak? Wtedy co się dzieje? Y, zwracamy się w kierunku tej myśli i uwaga, bardzo ważna rola tego obserwatora swoich myśli. Nie oceniaj, nie mów, czy to jest dobre, czy to jest złe. Nie mów, po prostu zauważaj, że to takie jest. I wtedy jakby nie, nie tworząc sobie jakichś ocen, nie tworząc sobie opinii, trochę schodzimy z takiego emocjonalnego podejścia do tych myśli. Tak? Czyli jeżeli masz jakąś myśl, tak? Pojawia ci się jakaś myśl na temat twojego związku albo na twój własny temat, jaki jesteś, jaka jesteś, albo nie wiem, jaki nie powinieneś być, jaka powinnaś być, tak? To wtedy warto, żeby się z tym nie zlać, żeby sobie to zobaczyć po prostu yy, i nawet nie, nie pytać, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Nie pytać, czy to jest dobra myśl, czy to jest zła myśl. Nie zastanawiać się, czy ona się powinna pojawić, czy nie. Po prostu zauważ, że masz taką myśl. Tak? Zauważam, że myślę, że coś we mnie mówi mi to i to i to, że jestem taka albo taka albo taki. Więc to jest taka troszeczkę koronkowa praca z myślami, ale naprawdę bardzo, bardzo potrzebna nam, ponieważ pojawiają się nam przeróżne myśli w ciągu dnia i warto by było, żebyśmy nie podążali za tymi, ja tak <laughs> często to mówię o tym, że to są takie filmy, które się nam w głowie odgrywają i czasem my tak po, po, podążamy za tym filmem i myślimy, że to jest prawdziwe i myślimy, że to jest rzeczywistość, podczas gdy to jest tylko jakaś projekcja filmu w naszej głowie. Okay? Więc y, tak, na tym będzie polegała taka pierwsza naprawdę podstawowa, y, pierwsze podstawowe kroki związane z pracą z myślami, a szczególnie z tymi trudnymi myślami, <clears throat> czyli uważność, schodzimy do rzeczywistości, schodzimy z głowy na ziemię, tak, z chmur, z umysłu na ziemię, kontaktujemy się na tu i teraz z rzeczywistością i drugi krok, wchodzimy w pozycję obserwatora swoich myśli. Ja zauważam swoje myśli, tak? Zauważam, że coś mi mówi, że jestem jakaś tam na przykład. Dobrym Poradnikiem odnośnie, dobrym poradnikiem, który mówi o tym, jak się pracuje z myślami, a szczególnie z myślami, które powodują dużo lęku, czyli z myślami w walce z myślami takimi lękowymi, które wprowadzają w nas niepokój, jest książka, którą chyba już kiedyś polecałam na tym kanale, ale ponieważ pojawił nam się tutaj ten temat, to ja ją jeszcze raz przypominam. W sieci natrętnych myśli. W ogóle Kelly Wilson, Troy Dufresne. W ogóle bardzo polecam to podejście, ponieważ to, to jest tutaj w, te, w tej książce w ogóle, w tym poradniku jest um, podana metoda, jak pracować z myślami na podstawie terapii akceptacji i zaangażowania. Terapia A C T, tutaj mamy terapię A C T, um, właśnie ona mówi o tym, w jaki sposób odłą- odłączyć sobie, tak rozdzielić się, oni tutaj nazywają to defuzją, tak? Jest fuzja z myślami i defuzja, tak? Czyli roz, takie odklejenie się od myśli. I bardzo polecam ten poradnik. No taki bardzo, napisany bardzo przystępnym językiem. O tym, jak nie dać się wciągnąć um, no, w takie czarnowictwo i toksyczne, lękowe, może inaczej, lękowe myślenie, jak uwolnić się od bezustannej walki z lękiem. Oprócz pracy z myślami w tej książce też jest, no tam jest podane właśnie z terapii akceptacji um, um, i zaangażowania, um, podane są tam te filary tej terapii, tak? Czyli jeszcze tam jest o akceptacji, o wartościach, no i właśnie o tym, jak się pracuje i z emocjami, i z myślami. Dobrze, i to wszystko na dzisiaj. Drodzy Państwo, zapraszam do następnego odcinka, a będzie o tym, jak dobrze żyć ze sobą, więc już zapraszam i do zobaczenia za tydzień. Pa!